Sponsorem programu jest firma Marvis, producent myjek warsztatowych.
A możesz powiedzieć, o czym ma być ten film?
No wiesz, to o tyle trudno, że film nie ma klasycznej akcji, tylko...
Sto lat.
Uh, happy birthday to, to Jakob today. He is getting old at this moment.
yeah,
Drogi Jakubie, to co piękne i wymarzone, niech w twym życiu będzie spełnione.
twenty-four actually.
Yeah. This is no big problem. Problem is when you have sixty-seven.
Yeah. <laughs> I won't be alive on them.
but, but brain you have like before, you know, nothing changed.
yeah.
Come on.
Hey! Jakie są najsłabsze strony Falubazu i czy takie w ogóle są?
No Falubaz, no, jeżeli chodzi o słabe strony, to ja nie mówię, że juniorzy tutaj nie zrobią tam punktów, ale...
Mm-hmm. Powiem tak.
Z tej całej siódemki to wiadomo, że najmniej punktów zdobędą z Zielonej Góry juniorzy.
Cieszę się, że tutaj junior Alex jest pierwszy raz zawodnikiem, który ma najwięcej punktów.
Dawaj!
Można? No można, no. No gratuluję ci, piękny bieg, no.
No tak mi wychodzi, jakby była na tej uroczystości taka spięta, nerwowa atmosfera. No może, jak to się mówi, po kilku godzinach, jak goście weselni popiją drinków, to może się rozluźni.
Taśma, taśma, nie, nie powinno posła.
Ale gdzie on tam k***a zawraca? Ja p***ole! Kurwa, wiesz co? Najebie wam.
No ale taśma nie robi.
Nie do końca zawodu będzie miał.
W drugim biegu nie wystartował, bo kamerzysta zasłonił mu zielone światło.
W Bydgoszczy zakwitły już pierwsze przylaszczki, są chmury.
Nie oszukujmy się, o dwudziestej może być taka ulewa, że po ośmiu biegach może być, mogą być te zawody przerwane.
Hmm.
Otaczają nas chmury.
Chmury są wyżej.
Halo? E, kierownik G K M u. Kogo poprosić?
Słuchasz mnie?
Już daję. Tak, panie sędzio?
Ja tu na deszczu! Wilki jakieś!
No i później przyszło, przyszedł deszcz i przerwali zawody i to jest koniec.
Marek, Marek! What, what gate, mate? What, One.
One.
What was I doing?
What?
What was I doing wrong?
No, you lost start, you know, and it's, now it will be okay. Go and start and don't worry.
Nie, dobra, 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 dawaj, dawaj!
Panie Marku, wszystko sędzia rządzi.
Nie mów głośno, bo będziesz...
No mówię, no wszystko sędzia rządzi.
Ja, sędzia ma zawsze rację.
No. Ja mówię, jak sędzia przyjdzie, tak powie, tak robimy. Nie, bo
Kapitanowie. Kapitanowie.
Ty jesteś za dobry.
No, koniec.
Mówię, że będzie koniec.
Jak mnie coś nie zarąbiesz, to chuja masz.
Kamera jest wszędzie. Gotta careful.
Sponsorem programu była firma Marvis, producent myjek warsztatowych.
Kasowe to to nie będzie.
Z takim niepokojem w energii. No trzeba będzie to jakoś rozładować, może dowcipem, muzyką albo